W roli faworyta wystąpi Enea Basket, który w tym sezonie raz już znalazł sposób na pokonanie TS-u Basketu. Miało to miejsce 8 grudnia ubiegłego roku, kiedy to zespół Przemysława Szurka triumfował 84-72 dzięki świetnej postawie w trzeciej kwarcie.
Będą to derby Poznania, więc to będzie mecz inny niż wszystkie. Wiemy, jak było w poprzednim meczu z TS-em, gdzie u nich na parkiecie też graliśmy w środę i był to dla nas ciężki mecz. Nie wszystko układało się po naszej myśli. Oni trafiali dużo rzutów trzypunktowych.
To jednak nie wystarczyło, by uporać się z Eneą Basketem. Rzućmy okiem na tabelę grupy A drugiej ligi. Michał Wielechowski i spółka zajmują drugie miejsce. TS Basket z kolei to obecnie 11. drużyna rozgrywek. Ta pozycja nie odzwierciedla jednak realnej siły tego zespołu.
Mają bardzo doświadczonych zawodników u siebie w drużynie. Jest Maciej Rostalski, Łukasz Ulchurski. Jest trener Waldemar Mendel, który też wiele lat tutaj w Poznaniu grał i prowadził drużynę z Politechniki Poznańskiej w pierwszej lidze i w drugiej lidze.
Po kilku trudniejszych tygodniach sytuacja kadrowa Enei Basketu zdaje się powoli wracać do normy.
Mieliśmy dużo kontuzji zawodników młodszych, gdzie oni teraz wracają do składu. Prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, czy może w tym już wszyscy będą zdrowi z zawodników młodszych. Dołączył do nas Kuba Fischer po kontuzji kostki, więc jest to na pewno bardzo duży plus.
Bardzo prawdopodobne, że na parkiecie nie ujrzymy za to doświadczonego Dawida Bręka. Kibice ponownie będą liczyli na punkty najskuteczniejszych w zespole Michała Wielechowskiego i Jakuba Simona.
Po prostu robimy to, co dla drużyny jest najlepsze w danym momencie i wydaje mi się, że nikt z nas i nikt z naszej drużyny nie forsuje gdzieś gry pod siebie, ani nic takich rzeczy. Po prostu liczy się dla nas bardziej dobro drużyny, aniżeli nasze indywidualne osiągnięcia.
Środowe spotkanie pokażemy na żywo na antenie Fanklub TV. Początek transmisji o godzinie 19:25. Zachęcamy do wspólnego kibicowania.